Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj przychodzę do Was z rozgrzewającą herbatką. Słuchajcie, jest rozgrzewająca, bo zrobiło się mega zimno. Ja dzisiaj tak wymarzłam, dlatego muszę się rozgrzać, słuchajcie, nos zimny, ubrałam się w ciepły sweter, bo mówię mroźność, nie włączałam jeszcze ogrzewania, ale jak tak będzie, jak się nie rozgrzeje, ale gorące, jak się nie rozgrzeje, słuchajcie, no to będzie trzeba, a powiem Wam już, kurde, co to, zaraz maj, nieprawdopodobne. Herbatka to jest czystek. Kupiłam w polskim sklepie czystek z jagodami. Nie wiem, co to czystek. Zioło, nie wiem, na co działa. W każdym razie jest takie bezsmakowe. Okej, herbata ziołowa. Zanim jednak przejdziemy do dzisiejszego wideo, opowiem Wam o produkcie, który jest dla mnie zupełną nowością, a który miałam okazję przetestować dzięki BingoSpa, a mianowicie, słuchajcie, jest to coś takiego. Jest to cynamon z kofeiną, produkt skoncentrowany, słuchajcie, do zbijania tkanki tłuszczowej. Jest tutaj wiele olejków aktywnych. Olejek z goździkowca korzennego, olejek cynamonowy, aromat paprykowy. Więc to są takie bardzo ciekawe składniki. I co należy zrobić? Należy się wysmarować tym w problematycznych miejscach, na przykład na udach, na brzuchu. Ja stosowałam na brzuchu, bo tam zawsze mam problem, słuchajcie. Ale tam, gdzie czujecie, że jest jakaś tkanka tłuszczowa, warto się tym smarnąć. Należy owinąć się folią spożywczą i czekać. I słuchajcie, czekanie może być trudne i problematyczne, bo te składniki działają. No jest mrowienie, jest chwilami taka nieprzyjemność, ale to też musicie zwrócić uwagę, jaka jest nieprzyjemność, bo może być to aż za silne dla Was działanie, wtedy musicie przerwać całą akcję, ale może być to po prostu mrowienie, lekkie takie pieczenie, co jest normalne i no i trzeba obserwować efekty, słuchajcie. Powiem Wam, że produkt jest strasznie dla mnie osobiście jest nowością, jest dziwny, bo nigdy czegoś takiego nie miałam. Powiem Wam, że skóra na brzuchu na pewno wydaje się być bardziej ujędrniona. Muszę powtarzać proces co jakiś czas, żeby zobaczyć głębsze efekty, ale już widzę taką smukłość skóry, powiedziałabym, i naprężenie. O, tego chciałam użyć, więc jestem bardzo zafascynowana, że to coś daje w takim szybkim okresie, więc bardzo fajnie, ale mówię, trzeba samemu się przekonać i w tym pomoże nam BingoSpa. Ja zostawię wszystkie linki na dole, żebyście sami mogli zobaczyć na własnej skórze. Tutaj są napisane różne wskazania i przeciwwskazania, więc to też musicie sobie poczytać, żeby, <laughs> czytajcie, żeby wiedzieć, o co chodzi, żeby dokładnie to zastosować, bo nie chcecie się tym zrazić, a na pewno warto, więc mała warstwa, owijanie, czekanie, voila. Tak jak mówię, linki na dole.
Słuchajcie, ja właśnie wróciłam z Car Boot Sale, czyli tutejszego pchlego targu i powiem wam, no pchli targ to wiadomo, tak jak lumpeks. Czasem coś jest, czasem nie ma nic i dzisiaj było naprawdę jakoś tak nic. Ale mimo, że było nic, to jednak coś, bo znalazłam żabę. I słuchajcie, ja szukałam żaby. Nie akurat tej, ale tą widziałam w internecie i ją rozważałam, więc też się tak złożyło, że wpadło coś, co chciałam. A mianowicie szukałam żaby, która miałaby rozciapieżone usta i gdzie się kładzie gąbkę. Taki trzymacz gąbek, bo słuchajcie, gąbka do mycia naczyń. Ta gąbka mi się wala w całym zlewie w kuchni i wala się najczęściej w środku zlewu, przez co jest zawsze jakaś zawilgocona, muszę częściej wymieniać i miałam taki pomysł, żeby znaleźć naczynko na gąbkę i chciałam żabę. I słuchajcie, te żaby z rozciapieżonymi buziami jakoś trudno jest znaleźć. Oczywiście chciałam vintage, ale za to były w internecie te. I tę brałam pod uwagę i słuchajcie, znalazłam tą. Jak widzicie, nie ma rozczapierzonej buzi, za to ma oczy, które widziały niejedno w życiu. Słuchajcie, to jest żaba, która widzi. I ona jest taką doniczką, ale zamiast doniczki włożę tutaj po prostu gąbusie, będzie czysto, sucho i żaba będzie obserwować, będzie widzieć dalej, słuchajcie. Także fajna, powiem wam, że taka no super, super, coś innego, odmiennego będzie mi pasować kolorystycznie też do kuchni, więc tym się cieszę. I co dodatkowo żaba była wypełniona miniaturowymi sówkami, słuchajcie, takie sówki między malutką a gdzieś taka wielkość, było chyba 8 sówek i położyłam na moje palety drukarskie, tylko dwie były za duże, reszta się zmieściła, więc wypełniam palety drukarskie, więc też super zakup, jest jedyny z całej wyprzedaży pchlego targu. Chciałam powiedzieć garażowej, u nas w Polsce, w Wielkiej Brytanii nie ma wyprzedaży, to bardziej takie amerykańskie. No, ale się cieszę, słuchajcie, super. A co to takie proste? Słuchajcie, też wiatr tak wieje, taka nieprzyjemna pogoda i mi jakoś wszystko porobiło. No nieźle. Przy okazji też tutaj zmieniłam kwiata, ten taki się wydaje pusty teraz ten kąt. Tamten kwiat był trochę wyższy, ten jest niższy, a zmieniłam, bo tamten dostał wciornastki. Słuchajcie, chcę zawsze mówić wyciorki. To nie są wyciorki, wciornastki. I przeniosłam do sypialni. A ten dobrze rośnie, tylko właśnie czekam, aż niech powypuszcza, bo to pnącze. To będzie się fajnie tutaj pięło, ale niech jeszcze powypuszcza, to coś ma nowego. Musiałam wymienić kwiata, a tamten niech się sam leczy w sypialni. Powiem wam, że metoda na leczenie kwiatów. Wynieść i nic z nimi nie robić. Ja mam dwa kwiaty wyniesione do innego pokoju i powiem wam, Nagle przez całą zimę się mszyce zabiły same. Nie przeżyły zimy. No może te wciornastki też zdechną, a jak nie, to będę coś myśleć, ale powiem wam, że tak jakoś mi nie zależy. Chcą zdychać te rośliny, niech zdychają. Powiem wam, takie są problematyczne tej zimy te rośliny. Bardzo, bardzo. Jestem tak zawiedziona, tyle mi pomarło. I to, bo zaraz powiecie, o bo ty nie dbasz, słuchajcie. No dbałam, ale jak umierają, to mi się odechciało. Co ja wszystko robię, żeby nie zdychały. Zdychają. To mówię, zdychajcie. Co taka wasza wola? No, teraz chyba bardziej smaku nabiera. Może to się nie... Pryska, może nie moczyło się wystarczająco. A tu wam pokażę teraz, bo robiłam bardzo niedawno wideo z haulem rzeczy vintage do domu i pokazywałam wam sztuczne zęby, jakie kupiłam. I chciałam je wyeksponować w ramce i szukałam takiej ramki 3D, żeby była wypukła i udało mi się znaleźć, słuchajcie, oczywiście vintage też, taka ramka. O, większa niż zęby, ale mi się to... Ostatnio mam fazę na duże ramki i mały obrazek w środku, mi się to podoba. I jak widzicie, światło się dziwnie odbija, bo ona jest wypukła. Jest właśnie taka trochę tego typu i zęby się akurat zmieściły, więc fajnie wygląda. Jeszcze tak myślę, jakby to wyglądało, wiecie co? Z czerwonym tłem. Jakbym znalazła czerwony kawał tkaniny, tudzież papieru, to może bym zamieniła, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale fajnie. Dobry koncept. No a poza tym, cóż ja wam mogę powiedzieć? Niewiele, bo słuchajcie, niewiele się dzieje. Nigdzie, gdzie ostatnio byłam? Ostatnio byłam w Starbucksie. Staram się unikać Starbucksa, ogólnie tych takich sieciówkowych, Costa, Nero, Starbucks, raczej nie chodzę, wolę chodzić do takich małych, niezależnych kawiarenek, ale powiem wam, ten Starbucks w Edynburgu na Princes Street. Princess Street jest to główna ulica Edynburga, z której widać zamek. I akurat ten Starbucks jest tak usytuowany na piętrze, że jest taki widok na zamek, że wiecie, jak się z kimś idzie i się dostanie dobre miejsce, no to miło jest tam posiedzieć. Także poszłam i wzięłam latte. Latte też było ok. Także, no wiecie, no Starbucks, no co tam można dużo mówić o Starbuniu. Ale z drugiej strony powiem wam, jest, nie powiem wam nazwy, ale kawiarnia w Edynburgu właśnie taka niesieciówkowa, bo mówię, wolę wspierać takie, ale kawa też nie za dobra. Jakaś taka kwaskowa. Ja to też się nie znam, może to akurat wspaniała kawa. A że ja nie mam doświadczenia, ja to po prostu lubię dobry smak, żeby była mocna, a tamta takie jakaś kwaśność, takie. Nie wiem, z jednej strony wspieram, a z drugiej strony krytykuję, więc muszę szukać innej dobrej kawiarni. Ja to lubię eksperymentować z kawiarniami, zawsze gdzieś idę, to idę do innej, a czasami nie idę, czasami na wynos biorę. No, ale ja lubię po kawiarniach. W ogóle powiem wam, ja lubię po kawiarniach chodzić. Tak ja odkryłam, że to jest takie moje coś, że jak zawsze idę do miasta, to najczęściej idę do kawiarni też i czasem biorę na wynos, jak jest ładna pogoda, ale lubię też siedzieć wśród ludzi, tak poobserwuję, tak.
W ogóle nawet nie wiedziałam, ale w końcu w Szkocji, bo w Szkocja była później niż Wielka Brytania i później niż Polska, ale teraz też zniesiono obostrzenia i nie trzeba maseczek nosić już. Ja nie wiedziałam i chodziłam w tej maseczce, tak patrzę po ludziach, nikt nie nosi, mówię, oho, nie ma obostrzeń. No, ale powiem Wam, byłam dzisiaj na tej Klimtargu, Karbucelu, tak zimno, że założyłam maseczkę dla samego ciepła. Tak od razu cieplej, a i tak taki miałam nos zimny. No powiem Wam, się nie były takie wiosenne dni i tak nagle mróz przyszedł. No bardzo, bardzo niepocieszenie. To człowiek już swetry powyjmował, takie wiecie, wybrałam sobie swetr, sweter, sweter. Nie, zimowa kurtka. Słuchajcie, zapchał mi się telefon, nie było pamięci w telefonie, musiałam naprawić sytuację, jest teraz opanowana. Wszystko to zapycha, słuchajcie, nawet jak się wyrzuca coś do śmietnika, to w tym śmietniku zalega i zapycha. Musiałam opróżnić wszystko. Jest teraz opróżnienie, ale pachnie, słuchajcie, teraz czuję, jak już to postało trochę w tej panice, jak usuwałam, czuć jagody. Bardzo dobra herbata. Nie wiem, czy dobra, no to mówię, ziołowa. No, a poza tym co jeszcze? No niewiele, słuchajcie. Niewiele się dzieje, słońce wyszło, ale widzę, że wiatr jest, więc dobrze, nie przesadzam, jest dalej zimno, widzę, że wieje. A ktoś mi zostawił komentarz, słuchajcie, że co u ciebie zawsze tak za oknem pada, jak nagrywasz? Nie, nie siedzę, nie robię tańców do wywoływania deszczu, który pada, to jest Wielka Brytania, często pada, aczkolwiek powiem Wam, że i tak wydaje mi się, że ostatnimi czasy mniej pada trochę, jakoś bardziej sucho jest. No ale dzisiaj z kolei zimno, widzicie, wieje. No ale macie słońce przynajmniej, nie ma narzekania, że pada. A tu patrzę, bo mi monstera, przez on, monstera wypuszcza. Takiego ładnego liścia nie spodziewałam się, słuchajcie, że wypuszcza, nie wiedziałam. I robiłam to, czego nigdy nie róbcie. Ale ja jak rozmawiam z kimś przez telefon, to lubię się na czymś skupić, typu rysować bazgroły na przykład w zeszycie, albo sobie robię obchód kwiatków i wiecie, z mamą gadam i sprawdzam, co tam w roślinach słychać. No i teraz rozmawiałam z siostrą i zaczęłam obrywać takie suche jakby pędy z monstery, przy łodydze takie suche wisi. No i rozmawiam i to obrywam, nie obrywajcie, nie wolno, a ja to robiłam, bo przez telefon. No i słuchajcie, tak obrywałam, obrywałam i się okazało, że w tym suchym pędzie wypustka nowa była, nowy liść. I mówię, się wystraszyłam, mówię, kurde, za co? Zaniepokoiłam liścia młodego, może nie wyjdzie. Ale widzę, że zaczął wychodzić, już sam wyszedł, jeszcze się nie rozkluł, jeszcze jest taki zwinięty, jak się rozkluje, To pewnie dam na Instagram zdjęcie, bo się jaram, no bo już dawno nic nie wypuszczała. Ta zima dla tych roślin była bardzo, bardzo trudna. No widzicie, wciornastki jakieś dziwactwa powyłaziły. Pousuwałam też, zrobiłam remanent, usunęłam niektóre rośliny, co niby żyły, ale tak żyły z jednym liściem, takie były obskurne. Wywaliłam wszystko, słuchajcie. Chcę kupić parę roślin, ale mniejszych. Mam plan co do roślin, bo mam też parę takich doniczek. Tu nawet, nie wiem, czy to widać. O, jak na przykład to. Tu akurat mam taką, ale wypuszcza. To akurat wypuszcza bardzo dobrze, bo mi się to strasznie podoba. Ale mam to bardzo ładne, takie coś. I do takich mniejszych, bardzo ładnych doniczek chciałabym właśnie jakieś takie mini roślinki. No a tak to nic chyba takiego interesującego. Nie wiem, czy Wam mówiłam. Jak nie mówiłam, albo mówiłam, to powiem drugi raz. Jak nie, słuchajcie, to powiem, bo ostatnio słucham namiętnie Oliver Tree. Odkryłam go dokładnie w lutym, bo wtedy on też wydał swoją nową płytę i poszłam do sklepu FOP. FOP to taki, jak kiedyś był Empik. Kiedyś w Empiku było dużo płyt, kaset, filmów DVD. Teraz Empik trochę inaczej wygląda, ale kiedyś to był taki bardziej muzyczny sklep i z książkami. I ten FOP właśnie taki jest, bardziej nastawiony na muzykę, jakieś tam książki też. I słuchajcie, byłam w tym FOP-ie, no i grali tą, wtedy właśnie wyszła ta płyta i grali jako nowość tą płytę i mi się to tak spodobało, myślałam, że to jest artysta z lat 90. On ma ten taki bardzo oldschoolowy, lata 90., wczesne 2000 styl, ale bardzo dobrze to też robi. Naprawdę mnie to przenosi w przeszłość. To jest taka sentymentalna podróż dla mnie, bo w tej chwili nie jest w modzie ten styl muzyczny, taki jakiś taki pop lat 90. Trzeba to usłyszeć, żeby zobaczyć, co mam na myśli. I kurde, tak mi się to spodobało, mówię, muszę kupić, więc <clears throat> muszę zamówić sobie na winylu, bo chciałabym mieć właśnie Oliver Tree. Więc tym się z Wami dzielę, że właśnie Oliver nawet wczoraj słuchałam i tak do tej pory, like, to, więc o. O, i też Wam powiem, bo szukam już od jakiegoś czasu, zdałam sobie sprawę, że ja mam bardzo dużą sofę narożnik. Ten narożnik jest bardzo duży, bardzo wygodny, super. Tylko że przez to, że jest taki duży, potrzeba do niego dużo punktów świetlnych. Jeżeli siedzisz w jednym rogu, to światło nie, i masz tam lampkę włączoną, to światło z tej lampki nie dochodzi do drugiego rogu. Ja mam w narożniku lampkę i jak siedzę z jednej strony, to światło z tego narożnika nie dochodzi. To jest naprawdę wielka kanapa i wymyśliłam sobie, że w mojej ulubionej części ja nie mam dostępu do światła. Jak chcę coś czytać, to muszę iść właśnie w drugą stronę, żeby było bardziej świetlnie, bo nie lubię dawać tego światła sufitowego, muszę mieć lampki. Więc szukam teraz albo <clears throat> Małą lampkę, taką, żebym mogła położyć na półkę. Albo małą lampkę wiszącą, którą trytytkami bym przywiesiła do półki i też by mi dawała światło. Albo też wymyśliłam, że lampkę stojącą, taką, wiecie co, na bardzo wąskiej nodze, z dwoma punktami świetlnymi. Wszystko oczywiście ja mówię vintage, ja dokładnie wiem, co chcę. Może tej stojącej nie wiem, jaką chcę. Ze stojącą mogłaby być jakaś figurka, znalazłam fokę, ale jednak ta foka trochę nie jest w moim stylu. Natomiast ta wisząca wiem, jaką chcę, stojąca wiem, jaką chcę, tylko muszę się zdecydować i kupić, słuchajcie. Więc jeszcze nie jest, ale potrzebuję punkt świetlny. No, bo ostatnio się złapałam na tym, że nawet nie mogę sobie, kupiłam magazyn do czytania i nie mogłam czytać w moim ulubionym miejscu na kanapie. Musiałam zmieniać miejsce, bo wiecie, ludzie mają swoje ulubione miejsca na kanapie i ja też. No, już tak też myślałam, bo ta sofa w ogóle była kupiona w charity shopie jako sofa zastępcza do momentu, aż znajdę sofę idealną. Idealna sofa jest to też sofa vintage, ale prawdziwy vintage i też nawet jedną znalazłam w Londynie i niej nie dostarczali, był odbiór osobisty, więc one istnieją, idealne sofy istnieją, ale problem jest, żeby je znaleźć. I tak sobie pomyślałam, że jeżeli ja tej idealnej sofy nie znajdę, to ja dam tą kanapę do obicia, słuchajcie. Będzie obicie tego giganta, będzie mnie pewnie kosztować tyle, co kanapa nowa, ale powiem Wam, ja drugiej tak wygodnej chyba nie znajdę. To jest kanapa, <gasps> sofa, narożnik, rogówka. I jeszcze się rozkłada, to jest bardzo duży plus, bo tutaj niewiele kanap się rozkłada. Ta się rozkłada, więc też jest duży plus, bo ja mam dodatkowy pokój, ale to nie jest pokój dla gości. Tam goście jak chcą, to mogą spać na podłodze. Ale w moim przypadku, ponieważ mogą spać na rozkładanej kanapie, więc no to jest taka dobra kanapa, więc już takie mam wizję, że ją obiję. Ale to też to są wizje na przyszłość. Nie wiem, dlaczego one w ogóle mi przychodzą do głowy teraz, bo nie planuję jej obijać teraz, ale weszła wizja, to Wam mówię. W ogóle ostatnio jest rzeczy dużo, które mi do głowy przychodzą, nie wiem czemu, jak na przykład pewne kanały na YouTubie. Dlaczego ja je oglądam? Nie wiem. Zaczęłam bardzo namiętnie oglądać, słuchajcie, sprzedaż rzeczy vintage na żywo z Ameryki. Czyli oglądam kanały, na przykład jest kanał Real Nifty Vintage, gdzie Jeffrey sprzedaje rzeczy na żywo. Jest dużo takich kanałów, jego przykład podaję, bo akurat wczoraj oglądałam, słuchajcie. Co oni robią? Po prostu taką Jakby otwierają na żywo aukcję i można tam w komentarzach wpisywać, ile się płaci i on sprzedaje rzeczy vintage, tak, ale zupełnie nie w moim guście. Zupełnie. To są rzeczy, których ja bym sama nie kupiła. A jeżeli już coś ma, to on sprzedaje z Ameryki, więc ja i tak nie mogę kupić, bo przesyłka będzie droższa niż sam przedmiot. Więc ja oglądam rzeczy w internecie, z których nic nie czerpię, nic nie mam. <laughs> I to najczęściej trwa około 3 godzin. I ja mam włączone to przez 3 godziny. I mnie to strasznie jakoś bawi, fascynuje. To tak często jest po prostu w tle, a czasami się skupiam i patrzę z niewiadomych przyczyn. I tak samo, słuchajcie, zaczęłam oglądać kanały kobiet starszych. Ja w ogóle jak zaczynałam YouTube'a, to dostawałam wiele komentarzy, że jesteś za stara na YouTube'a. To ja wam powiem, że jest dużo, szczególnie zagranicznych kanałów, gdzie nagrywają panie. Karetka jedzie po osoby starsze. <laughs> Bardzo straszne. To jest dzielnica, gdzie dużo właśnie mieszka emerytów. Ja wam powiem, że to jest taka spokojna dzielnica, także nie wiadomo, co tam się wydarza. Ale słuchajcie, oglądam takie kanały babeczek po 60, pod 70. I mnie to w jakiś sposób bawi. One mówią na przykład o makijażu, o fryzurach, ubierają się, hole robią do domu, pokazują, jak urządziły. Czyli wiecie, takie no ubiory się, nie mój styl. Ich fryzury często też nie mój styl. Do domu, no nie mój styl. Wszystko, co te kobiety robią, jest nie w moim stylu, ale ja bardzo lubię. Mnie to w jakiś sposób relaksuje, że te panie cały czas one się nie dziadzieją. I tak sobie myślę, że może ja podświadomie właśnie się boję dziadzienia na starość i nie chcę dziadzieć. I mnie to tak dają, nie że nadzieję dają, ale właśnie taki przykład tego, że z wiekiem nie trzeba właśnie się zamykać w swoim małym świecie, a można robić dokładnie wszystko to, co się lubi, co się chodzi się po tych charity shopach, lumpeksach. Tutaj, tu włoski, tutaj, tu ładnie się ubrać, tu. I nie ma, nie, wiek nie gra roli. Ale z drugiej strony ja też tego myślę, że też doświadczam chyba tego u moich rodziców, szczególnie u taty, gdzie on cały czas, wiecie, zawsze należał do tych grupy emerytów i rencistów. Na wycieczki jeździli, właśnie po całym świecie, zwiedzali coś tam, jakieś tak grzybobrania, ale nie zamykał się w swoim małym domu, tylko właśnie był cały czas u ludzi. I ja się boję, żeby nie zdziadzieć i się nie zamknąć i mi się wydaje, że może tak sobie tłumaczę, że te może wideo podświadome mnie tak podbudowują, że ja nie będę dziadziać. Chyba się robi gorzkawa, słuchajcie. Chyba już prawie wypita, ale wiecie, jak to na przykład zielona herbata, jak się trzyma dłużej, to się robi gorzkawa.
A to jeszcze takiej goryczki nie ma, ale chyba też powoli. Czystek. Muszę poczytać. A poza tym co? Psy przyjdą jutro, będą spały u mnie, przychodzą na nockę. To pójdziemy gdzieś na fajny spacer, ale powiem Wam, ostatnio poszłam z psami rzucać im piłką. I tak rzuciłam piłkę, że wpadła w pokrzywy. No i Edgar pobiegł za tą piłką i powiem Wam, stracił zainteresowanie. Pobiegł po tą piłkę i już jej nie podniósł i poszedł. I zaczął, patrzę, on idzie do domu. Mówię, kurde, on nigdy sam nie idzie do domu. Zawsze on, tym bardziej, szczególnie Edgar, on jest taki, chce być w tej pace, on sam nie idzie, nie, no, idzie do domu. Ja mówię, gdzie ty idziesz? Chodź tu. Przyszedł i patrzę, kuleje. Mówię, kurde, zrobiłam mu dotyk. No nie daje się dotykać, nie ma bólu jakiegoś. Mówię, co jest? No wiecie, tu kuleje, tu zaczyna się lizać w tą i mówię, kurde, patrzę, a on w tych, co mu rzuciłam w te krzaczory, w tą trawę, to słuchajcie, tam były pokrzywy. On się poparzył pokrzywami. I co się okazało, później poczytałam w internecie, że u psów widocznie, nie wiem, czy to te ich chyba poduszki się parzą, no bo tutaj mają, wiecie, na nogach mają sierść, no to chyba im tutaj nie przechodzi aż do skóry, no chyba, że nie wiem, w każdym razie u psów poparzenia pokrzywą są nawet do 24 godzin mogą im przeszkadzać. No to ja myślę, kurde, i przyszliśmy do domu, bo mówię, no już nie ma sensu, on za piłką nie lata, a on w domu, ojej, on w domu, słuchajcie, nie mógł się usadowić. Po kanapie, z jednej strony, z drugiej, na podłogę i tymi łapami, wiecie, o podłogę, tak, żeby go, tak wydrapać ten. Ja mu jeszcze dotykam, wiecie, co chwilę, żeby sprawdzić, czy to rzeczywiście nie ma jakiegoś innego niepokojącego skaleczenia. No ale nic. No i później zaczął też przed nią, bo to było na tylniej, przed nią zaczął lizać. I czyli wszystkie cztery nogi go bolały, tak wiecie, były poparzone, nie mógł się tak usadowić. W końcu dostał zimny prysznic, wzięłam go do zimnej wody, do wanny, tak stał w tej wodzie przez trochę i to chyba go trochę ukoiło. No i tak powiem Wam, po 2 godzinach, był taki niespokojny przez 2 godziny i później jakoś się uspokoił. Po tym prysznicu też wziął zabawkę, tak to tymi myślami gdzieś tam odpłynął i już się uspokoił i spał, kurde, cały już resztę dnia był wymęczony. Także nawet nie wiedziałam, że słuchajcie, zwierzęta mają tak delikatne te opuszki, czy skórę ogólnie, że to nie wiedziałam, nie zdawałam sobie sprawy, więc teraz nie będę mu rzucać gdzieś w nieznane tereny. W ogóle 15% baterii, czy nam wystarczy? Bardzo dużo gadam, a słuchajcie, to dlatego, że to dwie kawy, dwie kawuliny. I tyle, będę sobie teraz siedzieć. Powiem Wam, że rozgrzała mnie ta herbata, bo byłam, nawet nos jest cieplejszy. Powiem Wam, że już lepiej, bo naprawdę czułam się taka, bardzo niefajnie się czułam, ale już jest okej. No i będę to sobie teraz siedzieć, może coś pooglądam, może właśnie będą znowu sprzedawać rzeczy vintage, których nie potrzebuję, nie są w moim stylu i nie kupię, bo są z innego kraju. No i posiedzę, kocem się mam bardzo fajny koc. Koc jest bardzo fajny, to jest jeden z tych, wiecie, takie mięsiste.
Takie koce, co kiedyś w każdym domu też były takie, ale ten jest podwójny. Nie wiedziałam, że jest podwójny, okazało się, że jest podwójny, jest tak ciepły, ale przez to, że jest podwójny, jest też taki wielki. Ja nie wiem, czy on się do pralki zmieści, bo te koce można prać, ale nie wiem, jeszcze nie próbowałam. W brudzie leżę, się przykrywam za każdym razem, no ale ciepło przynajmniej, ciepły brud. No dobrze, bo tak patrzę, no mówię, już wszystko Wam pokazałam. Już nic nie ma do pokazania, do powiedzenia, bo to takie, wiecie, głupoty. Jak zwykle. Nagle mnie taka suchość gardła wzięła, bo chyba tak się zachłysnęłam powietrzem mówiąc, widzicie, ja cały czas mówię. Nie wiem od czego. No dwie kawy, ale bez przesady, ale gada. No i dobrze. Dobra, pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!